Kolejna realizacja się rozpoczyna albo się kończy. Bartosz Wika, Daniel Słomski, firma OKNARIO, Petecki, Ojciec Okienko. Witam Ciebie, Danielu.
Witam serdecznie.
Dziękuję za odwiedziny. Słuchaj, niedawno co dopiero wróciliśmy do naszej współpracy, a już trzecie zlecenie mamy w, w, w zamówieniu, a drugie dzisiaj skończyliśmy montować podobno, tak powiedział Waldek.
Tak jest. Czy możemy jechać?
Zaraz, zaraz pojedziemy, tylko wiesz co, musimy poczekać na Waldka, bo on już e, powiedział, że skończył i wiezie nam tutaj klucze, bo ma jeszcze dla nas nasze okno pokazowe, które niedługo w tym salonie się pojawi, Peteckiego, piękne okno, jakby ktoś chciał, także zapraszam na Obornicką. Ale poza tym chciałbym e, dopytać, jak uważasz początek naszej współpracy? Czy myślisz, że firma OKNARIO ma potencjał, żeby zdominować rynek Wielkopolski, nawet Polski?
Tak, jak najbardziej. Ma potencjał ogromny. Dzięki naszej pomocy jako firmie Petecki pomożemy, Bartku, twojej firmie, twojej organizacji, żeby twoja firma stała się potęgą na tym rynku wielkopolskim, jak i polskim ogólnie jakby całokrajowym, ale również i europejskim. Masz predyspozycję, dlatego dzisiaj wiemy, że już zatrudniasz następnych handlowców, budując dział eksportowy i my ci w tym wszystkim jakby pomożemy.
Tak. Bardzo się cieszę, bo tak naprawdę to wy przyszliście do mnie z otwartą ręką w tym momencie, kiedy ja byłem w dużym kryzysie. Teraz już to wszystko idzie naprawdę no, duża górka, tak jak wiesz, dzisiaj mamy te trzy montaże w, w jednym dniu w trzech dużych miastach Polski. I e, no, ja jestem za to wdzięczny i tobie, i, i prezesowi. Też prezesa pozdrawiamy, jak będzie to oglądał. Panie Ignacy, dziękuję za e, dwa miłe spotkania, jedno w Łodzi, jedno tutaj, bo sam przyjechał do mnie osobiście, bo czułem się mega wyróżniony, także ja czuję dużą wdzięczność i będę dużo od was zamawiać.
Super, dziękuję ci, Bartku. Do zobaczenia.
Dziękuję, do zobaczenia na budowie. No to jesteśmy już, słuchajcie, nie minęły dwie chwile, a my już jesteśmy na budowie, dlatego że ta budowa jest całkiem blisko naszego biura. Dosłownie jechaliśmy tutaj sześć siedem minut i jesteśmy. Mamy tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, okna na profilu veka softline osiemdziesiąt dwa w kolorze antracyt, struktura chyba obustronnym, prawdopodobnie tak, zaraz zobaczymy, ale raczej tak, bo mieliśmy też okna pokazowe w środku. Także zapraszam Was przez ten najnowszy model drzwi firmy.
Petecki, zapraszam.
Tak. <laughs> Przed Wami zaczynamy od najważniejszego pomieszczenia w domu, czyli jesteśmy w salonie. Mamy tutaj H S A V K Motion o wymiarze około cztery metry na dwa czterdzieści. Możecie sobie zobaczyć, jak on naprawdę chodzi dosyć dobrze, ale będziemy tutaj jeszcze starali się go poprawić, żeby jeszcze lżej działał. Jak widać, mamy go zamontowanego na poszerzeniu systemowym, które Wam zaraz tutaj pokażę, na czym to polega. Zwróćcie sobie uwagę, bardzo ważna rzecz, że przy pomiarach trzeba zauważyć, że H S jest zawsze wyższy o próg, który po prostu trzeba zatopić. To jest poziom gotowej posadzki na zero, a pod progiem my dajemy w oknach plastikowych poszerzenie systemowe. To jest ten biały element, który jest po prostu już tutaj od dołu jeszcze zrobiony winsem. Jak widać właśnie to, co też przed chwilą powiedziałem, cały montaż w tym domu to są, to jest montaż w systemie TYTAN WINS z dwudziestoletnią gwarancją szczelności. Jak na zewnątrz było widać, że jeszcze pianka nie była obcięta, także tutaj już mamy ją obciętą.
Sam montaż polega na tym, że pianujemy wszystko dookoła, musi być nadmiar piany. Jak piana zastygnie, to pianę obcinamy do równego, smarujemy membranami w płynie i mamy montaż zakończony. W środku już mamy bardzo ładnie widać też po obwodzie, jak są wszędzie i jak są gęsto e, zrobione kotwy. Tutaj też widzę, że widać, że są po dwa kołki na, na każdą kotwę. Na dole mamy kątowniki i ten montaż jest naprawdę zrobiony, jak widać tutaj z tej strony, perfekcyjnie. Waldku, dziękuję, postarałeś się. Ja już zamykam tego H S a i idziemy dalej. Pokażę Wam, co jest jeszcze w tym domu, bo trochę tych okien jest. Ciekawostką w tym pomieszczeniu salonowym mamy jeszcze też dwa okna z siedziskiem. Dlaczego mówię z siedziskiem? Dlatego, że mamy H P parapetu na około czterdzieści centymetrów i tutaj można sobie zrobić piękną zabudowę i siedzisko. Teraz jest to bardzo modne, że nie robimy parapetu na dziewięćdziesiąt, tylko właśnie na czterdzieści od dołu. I tutaj mamy właśnie taką witrynę, około metr czterdzieści na metr osiemdziesiąt i z drugiej strony, jak sobie zobaczymy, mamy trochę większą. Ta witryna wygląda jeszcze lepiej, bo witryna ma dwa metry na dwa metry, metr osiemdziesiąt na metr osiemdziesiąt. Już to wygląda jeszcze ładniej. Bardzo ładna, e, właśnie tutaj też bardzo ładny montaż e, i jak widzimy na tym obrazku też na H P czterdzieści, czyli też przygotowane pod siedzisko. Fajny salon, dwa duże, dwa duże okna, może nie jakieś ogromne, ale dwa duże okna witrynowe z siedziskiem i jeden duży H S czterometrowy. I w takim salonie będzie się od razu lepiej przebywać. Ja się czuję tutaj dobrze, bo jest dużo światła. Partnerem tego odcinka jest firma Petecki z Łodzi, która jest producentem stolarki okiennej, plastikowej oraz aluminiowej. W tym miejscu mamy okno takie standardowe, jak były kiedyś produkowane bardzo często, czyli okno metr pięćdziesiąt na metr pięćdziesiąt, dwuskrzydłowe z dwoma skrzydłami otwieranymi, jedno z nich dodatkowo uchylane. Bardzo ładnie zrobione, zamontowane, znowu wszystko po obwodzie, dodatkowo wszystko już owinsowane. Dwie klamki w kolorze srebrnym, tak zwanym F dziewięć, chodzi to perfekcyjnie, baza antracytowa, kolor antracytowy. Nic tylko użytkować. Za dziesięć piętnasta, a my jesteśmy już u góry. Zobaczcie, co mamy tutaj u góry. U góry mamy bardzo fajne rozwiązania, dlatego że mamy cztery bardzo do siebie podobne okna i jedno okno balkonowe. To, co na dole pokazywałem. Tutaj mamy trochę szersze, metr osiemdziesiąt na metr czterdzieści pięć, okna dwuskrzydłowe z klamkami, ciepłymi ramkami i osłonkami na zawiasy w kolorze tytanowym, F dziewięć tak zwanym. To jest właśnie to, co też mówiłem na rolce niedawno, że Teraz mamy bardzo duży trend na czarne dodatki. Gdzie mamy antracyt, gdzie mamy kolor drewna, wszystko robicie czarne. Oczywiście jest to bardzo piękne i jest to trend, ale nie zapominajcie właśnie o tym kolorze F dziewięć, bo z tego koloru wywodzi się właśnie antracyt. Jak ja zaczynałem w tej branży szesnaście lat temu, siedemnaście już prawie, to właśnie takie było połączenie i na to wszyscy zwracali uwagę. Dzisiaj zapomniany, ale ja uważam, że to jest bardzo ładne i daje kontrast, że te klamki nie giną. Co sądzicie o tym? Dajcie znać w komentarzu, czy podoba Wam się klamka i ciepła ramka w kolorze F dziewięć. I ostatnie pomieszczenie właśnie u góry. Jak widzieliście, raz, dwa okna dwuskrzydłowe, tutaj jeszcze obok mamy dwa dwuskrzydłowe, no i jeszcze mamy jeden mały balkon, który pozwala nam na wyjście na taki mini taras nad garażem. Nie wiem, czy to będzie taras, czy nie, bo nie jestem tego pewien, ale mamy balkon. Ten balkon ma około tam dwa metry szesnaście, o ile dobrze pamiętam. Otwiera się, uchyla się również. I tak jak każde okno balkonowe, które jest wykonane z plastiku, u nas osadzamy na poszerzeniu systemowym. Właśnie kolor biały, czyli poszerzenie systemowe. Śruby na dole widać, widać na dole kotwy. Wszystko dookoła, tak jak miało być. Panie Waldku, trzyma pan poziom naszych wysokich montaży, wysokiej jakości montaży. Wiesiu, Waldek, Michał i Paweł. Cztery ekipy dzisiaj współpracują z Ojcem Okienko i uwierzcie mi, to nie koniec. Nie zatrzymujemy się na tej ilości, a ja już powoli żegnam się z wami z pięknego, lutowego Poznania. Cześć!